Powrót do pierwszego składu po długiej przerwie, no ale chyba nie tak miał wyglądać ten mecz.
No cóż, dostosowaliśmy się troszkę pod styl gry zespołu gospodarzy. Początek uważam, że był całkiem niezły. Szybko wmijaliśmy piłkę, gubiliśmy ich pressing, wcinaliśmy się środkiem, szczególnie naszymi środkowymi obrońcami, fajnie zabierali się. Zrobili małą korektę, ustawili drugiego zawodnika też koło naszych stoperów, żeby właśnie pograć jeden na jeden w środku. Grali długą piłkę i wtedy troszkę się zmieniło, bo zaczęli zbierać drugą piłkę w środku i powinniśmy trochę szybciej chyba obniżać w środkowej linii, żeby zebrać. Za dużo mieli zbiórek w, w części środkowej.
Żal chyba przede wszystkim tego, że no nawet jeżeli nie udałoby się wygrać, no to to był taki mecz na zero zero, a karny taki bardzo przypadkowy, no i wracacie do Łodzi bez punktu.
Tak, tak, to są takie mecze, że no co, no mówi się, że nie umiesz wygrać, a no wydaje mi się, że my dzisiaj nie umieliśmy tego spotkania wygrać. Gdzieś tam mieliśmy jakąś przewagę na początku, ale nie było to udokumentowane jakimiś szczególnie groźnymi sytuacjami. Może to poza Juana gdzieś tam też po, no w sumie podobna jak ta, co Puszcza miała karnego, też y, piłka wybita i dobitka z przedpola i można powiedzieć, że podobna, tam ktoś zareagował i wybił piłkę z linii bramkowej. No mieliśmy troszkę mniej szczęścia, piłka gdzieś trafiła po drodze, chyba, chyba w rękę i był rzut karny, więc no, no cóż, no na pewno nie jest fajnie, ale no, mamy jeszcze jedno spotkanie, także jest niedługo okazja, żeby się zrehabilitować.
No właśnie, trzeba będzie przerwać tę serię, no bo kiepsko byłoby tak pojechać na, na przerwę zimową z trzema porażkami z rzędu.
No tak, no wiadomo, każde spotkanie jest wkurzające, irytujące. Po każdym ma się do siebie pretensje. Spotkanie, po którym się przeważało się, nie wygrało, ma się pretensje. Spotkanie jak dzisiaj, gdzie mecz był tak trochę zabity ping-pongiem, taka piłka przerzucić gorącego kartofla na drugą połowę boiska i no mówię, no gdzieś trochę wydaje mi się, że no ciężko coś mądrego powiedzieć teraz. Trzeba po prostu iść na trening i zagrać lepsze, lepsze spotkanie w następny weekend.
Fabio, it wasn't game you would like to play today.
So it's difficult game. We try to play, but in this pitch, I think it's not impossible. But our football for this pitch, you know, is not so easy. So we try to do everything. So, but we cannot.
There wasn't so many chances to, to score a goal.
Uh, we try, but uh, so we continue, but uh, one detail, one penalty changed again, and uh, we continue with crosses, with uh, possession ball, but So it's hard.
And Puszcza somehow killed that ma- killed that killed that, that game.
Yeah, so for Puszcza, this pitch is, uh, perfect. They try to kick all the time with corners, with, uh, everything, and it's perfect for, uh, this team.
Second loss in a row uh, in a league, so you have one, one game left uh, in this year. It will be important to win.
Of course, uh, every game it's important to win. So we have this week now to work hard and to do everything to win the next game.
Po meczu osiemnastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, gdzie Puszcza Niepołomice zmierzyła się z Widzewem Łódź. Z nami jest trener drużyny gości, pan Daniel Myśliwiec. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący dzisiejszego spotkania.
Brzydki to był mecz, ale tu nie chodzi o walory estetyczne, tylko chodzi o zwycięstwa. Mam ogromny żal do siebie i pretensje, że zamiast się skupić w stu procentach na tym, na co mam wpływ i na to, na co mogę mieć wpływ, to tu mam jeszcze rezerwę, jeżeli chodzi o kwestię wyciągania wniosków. I prawdopodobnie to samo muszę przekazać swojej drużynie i przy następnej okazji i rywalizacji, potyczki z jakimkolwiek przeciwnikiem musimy w stu procentach skupić się na tym, co my możemy zrobić lepiej, jak możemy rozwiązać lepiej sytuację, jak możemy być może nagiąć się, być może hmm, zmienić coś, tak jak starałem się w dalszej części meczu po straconej bramce. Zmienić i przybrać trochę inną formę naszych ataków, ale to jest oczywiście kwestia do, do przemyśleń, jeżeli już obejrzę jeszcze raz ten mecz z nagrania i wtedy będę pewnie mądrzejszy, ale generalnie najważniejsza rzecz, która, którą mam w głowie, to jest taka: sto procent skupienia na sobie, robienia tego, co my chcemy, rozwijania się w tym, w czym my chcemy i, i w ten sposób wygrywać. Bo teraz jeszcze raz podkreślę, mam wrażenie, że nie zrobiłem wszystkiego, żeby przygotować idealnie drużynę na to, co może się wydarzyć w meczu i, i prawdopodobnie przez to przegrałem. Dziękuję. I oczywiście gratuluję gospodarzom zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytanie? Jeśli tak, proszę imię, nazwisko i nazwę redakcji.
Bartłomiej Stańdo, Sektor Widzew. Panie trenerze, Znów jakby bierze pan odpowiedzialność na siebie, to jest szlachetne i chwalebne, ale zapytam o zawodników i czystą ich dyspozycję, a mianowicie chodzi mi o bieganie. Widzew, odkąd awansował do Ekstraklasy, nie przebiegł jeszcze tak e, niskiego dystansu, w zależności od dostawcy statystyk to są albo sto dziewięć kilometrów, albo sto sześć kilometrów. Czy może, nie wiem, na tym czerwonym dywanie rozwiniętym w Poznaniu trudniej się biega i tak trochę zadowoliliśmy się e, poziomem piłkarskim osiąganym przez drużynę, że zapomnieliśmy o takich podstawach, o takiej czystej walce. Dzisiaj to był mecz walki, murawa pewnie też nie pomagała, trzeba było chyba e, troszkę przyostrzyć, troszkę większej, więcej tych kilometrów narobić, a, a Widzew dzisiaj tak nawet na oko bez statystyk, no nie wyglądał tak, jakby, jakby chciał rywala zabiegać.
Myślę, że bieganie tutaj nie miało żadnego znaczenia i ta statystyka, liczba szczególnie przebiegniętych kilometrów, ona bardzo może zakrzywić obraz. Puszcza preferuje taki model, w którym ogranicza jak najbardziej czas gry, co jest oczywiście zrozumiałe i w żadnym wypadku to nie jest ujma dla tej drużyny, ale przez to, że czas efektywny gry jest krótszy, siłą rzeczy tych kilometrów mniej można przebiec. Kolejna rzecz, otwarcia i wszelkie dystanse, które my robimy, na przykład podczas naszego otwarcia czy otwarcia przeciwnika do pressingu. Tutaj tych pressingów nie było, bo Puszcza otwierała bezpośrednio, czyli wszyscy, wszyscy ustawiali się powiedzmy na chodzonego. W środkowym sektorze boiska piłka spadała na aut, powoli przechodzili piętro wyżej, dlatego ta statystyka nie da pełnego obrazu meczu, a na pewno na, na tej podstawie nie można wysnuć wniosku, że ktoś przeszedł obok meczu, mówiąc kolokwialnie. Co do walki, ja nastawiałem nas i zwracałem uwagę na to, że trzeba będzie wyszarpać to zwycięstwo, bo będzie prawdopodobnie bardzo ciężko o piękną, płynną grę, ale to też jest trudne do zaakceptowania w momencie, kiedy przeciwnik też liczy na faule i w momencie, kiedy są jakieś takie sytuacje stykowe, kiedy ktoś może dodać coś od siebie, żeby zachęcić sędziego do podyktowania faulu, bo być może ten faul był taki, że w normalnej walce się po prostu stara się piłkarz utrzymać na nogach i my bardzo często to robiliśmy, a nie zawsze z tego mieliśmy korzyść i dlatego to też jest bardzo ważny element, czy takie pozorne nastawienie się na walkę jest dobre, bo wtedy znów gubimy rytm gry, gubimy czas efektywny gry, bo wtedy jest oczywiście gra przerwana, jest faul, przeciwnik się ustawia i gra na swoich warunkach. Także tutaj też bym nie był na pewno taki, żeby ganić tu piłkarzy. A to jest niebywale trudne w takich warunkach, w momencie, kiedy my trenujemy już dłuższy czas na sztucznej murawie, ta piłka inaczej się zachowuje i niejednokrotnie wychodziliśmy nawet, czym byłem zaskoczony, Co było ryzykowne, ale mimo wszystko w pierwszej w połowie, szczególnie kiedy boisko nie było jeszcze tak rozdeptane, kilkukrotnie ominęliśmy pressing, w trzeciej tercji mieliśmy problem z precyzyjnym podaniem, ale to nie dlatego, że komuś się nie chciało, ktoś był niezmotywowany albo po prostu nie zależało mu na zwycięstwie, bo takiej opcji nie ma. Nie, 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 nie. Nie jestem w stanie za, w ogóle nawet przemyśleć i roz, rozważyć takiej opcji, bo to nie ta szatnia, nie ci ludzie. Ale zmierzam do tego, że ja rozumiem perspektywę piłkarza w momencie, kiedy trenuje przez trzy tygodnie na twardej, szybkiej murawie, która jest sztuczna, a później wchodzi w taką, która jest grudniową murawą. I tu oczywiście jeszcze raz podkreślę, żadna ujma do przeciwnika, do gospodarza obiektu. Takie po prostu są warunki. One nie mogą być wymówką, ale one mają ogromny wpływ na jakość widowiska, co zresztą było widać szczególnie w drugiej części.
I drugie pytanie ode mnie, czy fakt, że Widzew najfajniejszą, taką najklarowniejszą sytuację stworzył w ostatnich minutach, kiedy bezpośrednią taką długą piłkę zagrał Silva na Sancheza, później Terpiłowski miał tę okazję, nie prowadzi do wniosku, że być może wcześniej też takich piłek trochę brakowało, czy nie należało zagrać bardziej bezpośrednio właśnie z uwagi na te okoliczności, o których pan przed chwilą powiedział?
Zgadza się i to jest rzecz, którą, którą ja muszę dla siebie przede wszystkim zanalizować, przeanalizować, jak lepiej zorganizować proces treningowy, bo są osoby, które obserwują nasze treningi i widziały, że w, przez całe te trzy dni treningowe, które mieliśmy, to każda akcja była rozpoczynana z opanowania piłki z powietrza i, i to jest taki element, który my chcieliśmy wypracować. I tak samo chciałem w ten sposób zachęcić piłkarza do tej gry, ale w momencie emocji meczowych, w momencie tego, kiedy ty cały czas chcesz napierać, chcesz atakować, budować ataki, to piłkarze grają na odruchach. Odruchowo przez trzy miesiące pracy ze mną cały czas graliśmy kombinacyjnie, odważnie przez środek i nawet pomimo tego, że strategię, którą zaplanowaliśmy, zakładała wariant bezpośredni, podanie diagonalne, podanie za linię obrony, to w ferworze walki, emocji i kolejnych minut i braku cierpliwości, bo to też przeciwnik dobrze nas starał się powstrzymać, powodowało, że piłkarze grają odruchami, a nie świadomością. Strategia to świadomość tego, jak chcemy się nastawić, jak chcemy się nagiąć, które sektory częściej osiągnąć, a w przypadku takich emocji meczowych to jest bardzo trudno, trudno taką świadomość. Jeżeli trenujesz w jakiś sposób przez trzy miesiące, w trzy dni, w trzy jednostki treningowe na niepełnej regeneracji, bardzo ciężko to zmienić, dlatego piłkarzy tutaj jestem w stanie zrozumieć to, że oni grają odruchami. I w ten sposób tracimy skuteczność bieżącą w takim jednym meczu, co nie znaczy oczywiście, że musimy wszystko wywrócić do góry nogami. Musimy się nauczyć reagować też w takich warunkach i, i reagować szybciej. I tu się zgodzę.
Dziękuję bardzo.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, tak chciałem tylko trochę uściś-, uściślić tą pana pierwszą wypowiedź. Czy dobrze zrozumiałem? Panu chodziło, chodziło też między innymi o to, że w przygotowaniu do meczu y, zbyt dużo uwagi pan poświęcił jak gdyby na rozpracowanie taktyki rywala, sposobu gry, a za mało na doskonalenie własnych atutów, tak? To zrozumiałem, czy coś tam jest przekłamane w moim myśleniu?
Przekłamane nie, ale fajnie, że pan dopytuje, bo to mogę od razu bardziej rozjaśnić. My zawsze przygotowujemy się wiedząc, co chce zaproponować przeciwnik. I tak jak w przypadku Puszczy wiedzieliśmy, że jest dobra w grze bezpośredniej, zbieraniu drugich piłek i w każdym treningu to akcentowaliśmy, co nie znaczy, że my w jakimś sensie robiliśmy nagle inne rzeczy, których wcześniej nie robiliśmy. A stu-, skupienie w stu procentach na sobie to jest kluczowy moment przed utratą bramki. Czyli w momencie, kiedy ja też pokazałem drużynie, miałem pretensje, o co jest mi wręcz wstyd i za co przeprosiłem piłkarza plus sędziego, że miałem pretensje, tak wszedłem w taką gierkę, powiedzmy, meczową, żeby pokazać, że my tutaj też jesteśmy i do jednego piłkarza Puszczy zasugerowałem, że symulował i że dodał od siebie w kontakcie z naszym piłkarzem. I to był taki, taki moment, w którym ja miałem ogromne pretensje do siebie, że zamiast się skupić na tym, żeby po prostu wycofać drużynę, ustawmy się, zbierzmy jeszcze raz, wyprowadźmy kontratak, to ja się odzywam do przeciwnika. To jest karygodne. Popełniłem już jeden raz taki błąd, jeden raz taki mecz przegrałem. Obiecałem sobie, że nigdy tego nie zrobię, a teraz nie chcę mówić, że mi się wymsknęło, ale to pokazywało, że ja nie byłem w stanie być sobą, zachować się w taki sposób, jaki wierzę, że działa, czyli sto procent skupienia na sobie. Niech to będzie jeden procent, niech to będzie jedna akcja, ale to już złamanie zasady, a to nie jestem ja i, i dlatego miałem do siebie największe pretensje, bo drużyna, piłkarze im dłużej ze sobą przebywają, tym bardziej czują siebie, czują swoje emocje i być może tutaj zasiałem, zasiałem ziarno niepewności w drużynie. Być może nadinterpretuję, ale mówię, co myślę i co czuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania?
Dobry wieczór, dobry wieczór, panie trenerze, Łukasz Łobodziak z Portalu Polska Autu. Mam pytanie odnośnie meczu z Pogonią, czy on nabiera dla was teraz szczególnego znaczenia? Dlatego, że po pierwsze właśnie jakby, żeby uniknąć yy, serii porażek i gdzieś yy, mignęła mi analiza, że właśnie pan stara się bardzo yy, tych serii unikać, że, że kładzie pan na to duży nacisk, a po drugie yy, właśnie chodzi o...
Przepraszam, nie dosłyszałem. Na co... Nie dosłyszałem pana pytania?
Aha.
Na co kładę nacisk?
Na to, żeby uniknąć serii porażek.
To od razu odpowiem, że nie. Naszą celem, intencją jest zbudować serię zwycięstw.
Rozumiem, rozumiem. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, więc bardzo dziękuję.
Jeszcze mogę dopytać.
Mhm.
W takim razie jeszcze dopytam o Bartłomieja Pawłowskiego, bo to pewnie jest nazwisko, które dzisiaj najbardziej kibiców mogło elektryzować, jeśli chodzi o pierwszy skład. On wraca właśnie na pozycję numer osiem. Zastanawiałem się też przed meczem, czy nie zdecyduje się pan na grę bardziej bezpośrednią, taką jaką widzieliśmy po wejściu Imada Rondicia. Czy Pawłowski dzisiaj zamiast być Dominikiem Kunem nie mógł być Rondiczem i jak pan ocenia ogólnie jego występ na tej pozycji?
To przygotowania do meczu były bardzo zbliżone do tego, jak się przygotowywałem i przygotowywałem drużynę do meczu z Wartą. Tam wiedzieliśmy, że będziemy prawdopodobnie drużyną, która powinna prowadzić grę, która będzie, której przeciwnik będzie przygotowany, jak starać się powstrzymać, w które sektory kierować ewentualnie podania. I wiedząc, że wtedy stworzyliśmy sporo sytuacji, ale efekt był taki, że dostosowałem taktykę bardziej do przeciwnika niż do tego, co nam funkcjonowało w ostatnich meczach. I finalnie zdecydowałem się, żeby nie zmieniać struktury, żeby znów nie dać takiego poczucia, że coś musimy zmienić, bo inaczej nie wygramy. I dlatego zdecydowałem się na utrzymanie tych mechanizmów, które dały nam dobre sytuacje i zwycięstwo na przykład w Mielcu, które dały nam dobrą jakość gry w poprzednich meczach, nawet w Poznaniu. I uznałem, że to nie jest moment, żeby zmieniać struktury na na przykład jeden czy dwa ostatnie mecze, tylko dlatego, żeby pobawić się trochę w taktyka i, i pochwalić się, że znam różne warianty. Bardziej zależało mi na tym, żeby mm, utrzymać stabilność i dać takie poczucie drużynie, że jesteśmy w dobrym momencie, powinniśmy go kontynuować, a nie szukać dziury w całym albo jakichś ulepszeń, które nie powinny być nam potrzebne. Dzięki.